Witajcie. Kolejny raz chcieliśmy powiedzieć, że poszukiwań szczątków majora Henryka Dobrzańskiego Hubala nie będzie. Z uczciwości i transparentności chcemy Wam wytłumaczyć, jak przedstawiają się kulisy tej sprawy.
Przypomnijmy w dwóch zdaniach, jak to wszystko się zaczęło. W maju ubiegłego roku, to już będzie rok, w maju ubiegłego roku złożyliśmy wniosek o wyrażenie zgody na sondażowe badania archeologiczne w kościele świętego Idziego w Inowłodzu. Dlaczego tam? Dlatego, że tam stwierdziliśmy, że pod chórem tego kościoła może znajdować się i najprawdopodobniej znajduje się pochówek Hubala. Złożyliśmy najpierw w styczniu 2023 roku wniosek o zgodę na badania archeologiczne nieinwazyjne, które potwierdziły tę naszą tezę, że tam znajduje się pochówek, a następnie złożyliśmy wniosek o badania inwazyjne.
Za namową pani konserwator zabytków.
Tak, to było uzgodnione. Ja jeździłem do Wojewódzkiego Urzędu Ochrony Zabytków, spotkałem się z panią konserwator i zgodnie z naszymi ustaleniami złożyłem taki wniosek. Na decyzję czekaliśmy długo, bo około 6 miesięcy i to na skutek naszych ponagleń, bo pewnie byłoby dłużej.
Decyzja w zasadzie została wydana z naruszeniem prawa, dlatego że przekroczony został termin.
No tak, ale to jest jakby mniejszy problem. Większy problem to jest to, dlaczego nam odmówiono, bo odmówiono nam tych badań, tych poszukiwań. Powody były dwa. Pierwszy podstawowy powód to taki, że ipn, Instytut Pamięci Narodowej, wyraził opinię, że to ipn i tylko ipn może szukać miejsc pochówku polskich żołnierzy.
Czyli ipn ma wyłączność, a Instytut Pamięci Narodowej wyraził się w piśmie słowami pani Szeląg.
Tak, zastępca dyrektora Biura Poszukiwań i Identyfikacji. Nie prezes Instytutu Pamięci Narodowej, nie dyrektor nawet tego biura, ale zastępca, a więc pracownik Instytutu Pamięci Narodowej. Pani Anna Szeląg wyraziła opinię, że jej zdaniem to powinien ipn takimi sprawami się zajmować.
Wyłącznie.
Wyłącznie, tak, to jest bardzo ważne słowo, wyłącznie i nikt więcej. Tylko Instytut Pamięci Narodowej. A drugi powód, dla którego pani konserwator odmówiła nam zgody, nie wydała nam zgody na poszukiwania, to był fakt, to była okoliczność, że Kościół Świętego Idziego jest wpisany do rejestru zabytków i zdaniem pani konserwator moglibyśmy uszkodzić Płytki podłogowe, płyty podłogowe, bo tam nie są płytki, tylko w tej części tylko płyty, takie pół metra na pół metra płyty betonowe.
Dla porządku tylko dodam, że w jednej części kościoła, w której nie chcemy szukać, są płytki opoczyńskie. Dlatego, że kościół był remontowany w 1938 roku, z tego co pamiętam. Natomiast w tym miejscu, gdzie chcieliśmy przeprowadzić sondaż, podkreślam, nie chcieliśmy nic rozwalać, uszkadzać, chcieliśmy przeprowadzić sondaż, czyli wywiercić dwa małe otwory, wpuścić kamerę endoskopową.
No tak, ale wydaje się, że kluczową kwestią tutaj w tej sprawie była kwestia, że poszukujemy miejsca spoczynku Hubala. Pani konserwator poszła dalej. Pani konserwator stwierdziła, pozwólcie, że zacytuję. Należy przy tym zauważyć, że załączony do wniosku program badań archeologicznych przewidywał przeprowadzenie ekshumacji w przypadku natknięcia się na szczątki ludzkie. Powtórzę, program badań archeologicznych przewidywał przeprowadzenie ekshumacji. Nie, szanowni państwo, nasz program badań archeologicznych nigdy nie przewidywał żadnej ekshumacji.
Potwierdzam, sprawdzaliśmy to kilka razy, czy może coś napisaliśmy nie tak. Nie było takiego wniosku.
Zwracam na to uwagę, że pani konserwator zmyśliła sobie tutaj tę ekshumację, bo jak się okazuje, to zmyślanie, to wmawianie nam, że w naszym programie badań archeologicznych myśmy coś napisali, to zmyślanie
Miało swój ciąg dalszy.
miało swój ciąg dalszy.
W ciągu dalszym było tak, że odwołaliśmy się od tej decyzji do ministra kultury i dziedzictwa narodowego.
Tak, oczywiście, bo ta argumentacja nie mogła i nie może się obronić, dlatego w ustawowym terminie złożyliśmy odwołanie do ministra kultury i dziedzictwa narodowego.
I po jakimś czasie, a dokładnie 6 lutego 2024 roku odebraliśmy taką oto decyzję, której nie będę w całości przytaczał, taką odpowiedź i tam jest również napisany ciekawy zwrot. Pozwolą Państwo, że zacytuję. Szczególnie nieuzasadnione wydaje się w naszym wniosku, mowa o naszym wniosku, się planowanie przez wnioskodawcę, nawet ewentualne w nawiasie, użycie przy poszukiwaniach koparki, jak wskazano w dołączonym do wniosku programie poszukiwań.
Marcin, poproszę, żebyś to jeszcze raz przeczytał, a wy wszyscy wsłuchajcie się w to dobrze.
Użycie przy poszukiwaniach koparki, jak wskazano w dołączonym do wniosku programie poszukiwań. Okoliczność ta przesądza rozstrzygnięcie przedmiotowej sprawy.
Pani minister Bożena Jadwiga Żelazowska w swojej decyzji podpisała się pod tym, napisała, że Stowarzyszenie Wizna 1939 Zamierza kopać koparką pod chórem kościoła świętego Idziego w Inowłodzu.
Tak. Czyli poświadczyła nieprawdę w dokumencie.
Tak, oczywiście to jest jedna kwestia, ale dla mnie jest to po prostu jakaś niewyobrażalna bzdura. Koparkę, tak jakbyśmy mieli wprowadzić koparkę do tego małego kościółka, gdzie tam wejść trudno, a my mieliśmy tam koparką kopać.
Na pewno Państwo wiedzą, bo część z Państwa była w kościele Świętego Idziego w Inowłodzu, bo to jest miejsce, które często się odwiedza. Tam człowiekowi trudno jest wejść do środka, nie mówiąc już o użyciu jakiegokolwiek sprzętu w obrębie kościoła nawet. A już nie mówiąc o wjechaniu do kościoła sprzętem ciężkim. Więc to była totalna bzdura.
No a odrębną kwestią jest to, o czym wspomniałeś, że pani minister napisała, że to myśmy tak napisali w naszym programie badań archeologicznych. Nie, zaprzeczamy temu, to jest po prostu nieprawda.
To jest nieprawda, ale ta nieprawda została stwierdzona w urzędowym dokumencie podpisanym przez panią Bożenę Żelazowską z upoważnienia ministra kultury dziedzictwa narodowego, sekretarz stanu, generalny konserwator zabytków Bożena Żelazowska.
Dodajmy tylko, że ta decyzja, którą Marcin tutaj, której fragmenty cytujesz, tą decyzją została uchylona decyzja konserwatora zabytków w Łodzi, a postępowanie zostało umorzone. Co to oznacza? Oznacza to w praktyce, że sprawa poszukiwań jest zamknięta. No bo skoro postępowanie jest umorzone, nie ma możliwości.
To poszukiwań szczątków majora Hubala nie będzie.
Nie będzie. Nie będzie. I tak by było. Tak by było. My próbowaliśmy się skontaktować z panią minister wielokrotnie, w różny sposób. Niestety widać, jesteśmy za mali, żeby z nami rozmawiać.
Z różnych kierunków.
Z różnych kierunków, różnymi sposobami. Nie udało nam się dotrzeć do pani minister, ale dotarła do pani minister konserwator zabytków z Łodzi, która zasygnalizowała, że ta decyzja jest zła, że ona jest po prostu wadliwa. I na skutek tego minister kultury i dziedzictwa narodowego w osobie generalnego konserwatora zabytków wszczął postępowanie w sprawie stwierdzenia nieważności tej decyzji własnej i oto 3-4 dni temu otrzymaliśmy decyzję stwierdzającą nieważność decyzji, własnej decyzji, którą 2 miesiące temu pani minister wydała. I w tej decyzji unieważniającej czytamy: przechodząc do analizy przedmiotowej sprawy, należy wskazać, że analiza treści rozpatrywanej ostatecznej decyzji organu odwoławczego daje podstawy do stwierdzenia, że uzasadnienie tego orzeczenia w całości nie odpowiada przedmiotowi rozpatrywanej sprawy. O co chodzi? Chodzi o to, że było rozstrzygnięcie, że decyzja zostaje umorzona, uchylona, a postępowanie umorzone, ale uzasadnienie dotyczyło poszukiwań zabytków. Decyzja dotyczyła badań archeologicznych, a uzasadnienie poszukiwań zabytków. Groch z kapustą.
Tak wygląda to dokumentacyjnie, a być może dla wielu z Was wydaje się to zawiłe, ale niestety taką ścieżkę my musieliśmy przejść, żeby móc zgodnie z prawem w środku, tam gdzie jest zabytek, prowadzić badania archeologiczne, gdzie nie chcieliśmy ekshumować, tylko chcieliśmy zrobić sondaż i gdzie nie chcieliśmy użyć koparki.
Niestety zbieramy te papiery, zbieramy te decyzje, te papiery są mnożone i nic z tego nie wynika. Cały czas mamy utrudniane prace, cały czas rzuca się nam kłody pod nogi, a przecież szukamy Hubala, wszyscy szukamy Hubala.
Szanowni Państwo o tym dobrze wiedzą, bo piszecie to w komentarzach. Poniżej w poście znajdziecie nasze pisemne uzasadnienie, bo na stronie to opisaliśmy. Wielu z Was to komentuje, lubi, a my z racji tego, że chcemy być transparentni i uczciwi, mówimy Wam, jak sprawa wygląda. Sprawa jeszcze nie jest zakończona, bo czekamy na tą decyzję prawidłową, która ma być wydana.
Tak, teraz powinna być wydana kolejna decyzja, prawidłowa, mamy nadzieję, że prawidłowa, w każdym razie kolejna, ale nie wiadomo, jakie będzie rozstrzygnięcie. Te rozstrzygnięcia mogą być różne. Może się okazać, że sprawa powróci do ponownego rozpatrzenia przez organ pierwszej instancji, co będzie oznaczało, że ponownie trzeba będzie wydać decyzję i znów być może trzeba nie będzie się odwoływać. Czekają nas miesiące, jeśli nie lata, oczekiwania na załatwienie sprawy. Takiej sprawy.
Prowadzimy te badania przecież od 2016 roku.
Tak, to już ósmy rok jest.
Już ósmy rok prowadzenia badań. Każdy z nas chce sprawdzić. Jeżeli ktoś ma coś przeciwko temu, to sprawdźmy. Jeżeli nie będzie tam szczątków majora Henryka Dobrzańskiego Hubala, to nie ma tematu. Ale skoro wszystkie tropy i wszystkie znaki na ziemi i w powietrzu prowadzą do kościoła świętego Idziego w Inowłodzu, to szanowni Państwo, czego boją się ludzie, którzy podejmują decyzję? Zróbmy sondaż, sprawdźmy, nie będzie szczątków, my się będziemy bić w pierś, ale my chcemy to sprawdzić. Znacie nas z naszych prac i wiecie, że my jesteśmy ludźmi terenu. Badamy dokumenty, ale to nie wszystko. Zawsze te dokumenty chcemy sprawdzić w terenie. I to też macie opisane w tym oświadczeniu. Do poszukiwań szczątków majora Henryka Dobrzańskiego Hubala przemierzyliśmy setki kilometrów. Darek rozmawiał z wieloma osobami, które potwierdzały tą jedną hipotezę, że szczątki majora Henryka Dobrzańskiego spoczywają w kościele świętego Idziego w Inowłodzu. Do tego był użyty sprzęt i wielokrotnie były przeprowadzane badania różne w różnych miejscach, bo widzę, popiszecie to w komentarzach. Także my chcemy to po prostu uczciwie sprawdzić. Być może komuś nie zależy na poszukiwaniu i odnalezieniu szczątków Hubala, ale nam tak, nam zależy.
Ja tak się zastanawiam, tak sobie myślę, że im bliżej jesteśmy tej prawdy, im bliżej jesteśmy zakończenia tych poszukiwań, tym bardziej komuś zależy na tym, żeby to się nie dokonało, żeby te nasze prace się nie zakończyły. Jestem zaskoczony, jestem zdziwiony, bo z jednej strony mówi się, szukamy, wszyscy szukamy Hubala, tyle lat po wojnie nie możemy znaleźć miejsca spoczynku Hubala, a tu, kiedy ktoś chce, ktoś podjął takie działania, utrudnia mu się pracę.
A wiecie Państwo, ile my tych różnych prac przeprowadziliśmy? Ilu bohaterów już odnaleźliśmy do tej pory? My nie zasypujemy gruszek w popiele. Po prostu jedziemy i robimy robotę, bo taka jest zasada. Jeżeli chodzi o nas, to chyba na tym byśmy zakończyli. Chcielibyśmy, żebyście nam pomogli w tej sprawie. Jeżeli obejrzycie ten film, udostępnijcie go, wyślijcie link znajomym, wyślijcie link może decydentom, których znajdziecie, bo dzisiaj na społecznościówkach łatwo tych decydentów znaleźć i link im wysłać. Niech się wytłumaczą, bo jedyną bronią w takich sprawach to właśnie jesteście wy, nasza społeczność, która tak samo jak my chce odnaleźć szczątki majora Hubala.
Brak słów, brak sił, trudno jest skomentować to, co się w tej sprawie dzieje.
Także na dzisiaj się żegnamy. Z uczciwości chcieliśmy Wam to wszystko wytłumaczyć. Jeżeli za bardzo przynudzaliśmy, chcieliśmy, żeby było uczciwie i transparentnie. Na to wszystko oczywiście, jak zawsze, mamy dokumenty. Nie rzucamy słów na wiatr, mówimy jak jest.
Wspierajcie nas.
Do zobaczenia.